To znowu pany tutaj sobie gra. O Boże. Tego nie było. To świetnie jakby co. A my jedziemy, kurde, kolejną walkę. Zaczyna mi się tutaj robić gorąco. No to jest bardzo dziwne. Nawet bardzo, bardzo dziwne. Może zaraz sobie wiatraczek przyniosę.
Kill everyone.
Kill everyone! Kill everyone! Everyone kill everyone. No muszę zacząć umieć, zacząć umieć. Muszę się nauczyć korzystać z radaru, z mapy w zasadzie. Wyjdę tędy. Return to the battle. Ciekawe, czy mi wróci, czy się zabije. Jestem! Dobra, tu do budynku wbiegł obcy. Ale to była panika, Jesus. Z mojej strony masakra. Tu kogoś widziałem. Za często przeładowywuję. A, dupa, dupa, cycki, cipa, gówno. Widziałem gościa gdzieś. Nie wiem, czy ich zabili, czy nie. O co tu chodzi? O, o co w tej akcji chodziło, ale... Wydaje się być czysto. Oni idą z tamtej strony, czy ja mogę tu jakoś podejść z tej? Ale o co ci, kurde, gro chodzi? No widzę, że ich jest tutaj trochę. Tu ich trochę widziałem. Ale teraz nie widzę nikogo. Podejrzana sprawa, co? Coś słyszałem. Nie jestem pewien, co słyszałem, ale wiem, że coś słyszałem. Kurde, jakieś trupy. No chamie! A ja tu tak ładnie tego czającego się zaszedłem. Musiałeś mnie zabić? To miało być takie piękne. A było takie brzydkie. Pierdol dalej. Czyli co, generalnie tutaj, żeby tam iść, to idziemy tędy. I tu, i jestem. I w teorii ich zaszedłem od tyłu.
Dobra. Dobrze, że nie przestałem strzelać. Okej.
At this rate, they don't stand a chance. Keep fighting, pilot.
Powinni tu gdzieś być. Puścimy zwiada. Może i są, ale nikt nie jest y, obrócony w tą stronę. O! Cześć, przyjacielu. Ach, jeszcze bym tego zabił. Za bardzo wszedłem na jolo. <clears throat> Ale dobrze, już wiemy przynajmniej, jak tam ich obejść. A widzę, że się wykruszają powoli. Tak, tak, to był bardzo dobry plan. Hmm. Robiłem jedną dziesiątą prawie. W sumie nie całą. <clears throat> Strzela z prawej do tego zioma. Kurde no. Hmm. A, idealnie zdążył przeładować kutasina. O, tu widzę, że biegnie. No strzelaj w niego, nie? Co myślisz, że to ślizganie cię uratuje, chamie? O kurde. A, głupi jakiś, kurde. Dobra, czyli oni tu gdzieś są, czy mi się zdaje? Czekaj, czekaj, bo teraz respawnujemy w trochę innym miejscu. Hmm. Tutaj nas zachodzi ziomek.
Good up, but it's close.
Jest dokładnie nade mną.
Don't give up, Benny. Fight harder.
Nie umiem czytać tego radaru, nie wiem, co on oznacza. Zaczynam się stresować. O, skaczą tu. Kurde. Nie nadążam nad tymi ziomami. Naprawdę nie nadążam. <laughs> Tępy chuju! Czyż to nie była piękna pułapka? O, o. Zrobiłem ślizg, jak kurde się patrzy. Dwóch jednocześnie. Mogłem, jedyne co mogłem zrobić, to rzucić granata. <clears throat> Nie wiem, nie wiem.
We're barely winning. Let's step it up.
No ja się tu zbyt wiele nie... Zbyt wiele nie nazabijałem.
I co? Da się ktoś nabrać? Pewnie dupa, nikt tutaj nie zauważy tego, ja będę tak stał jak ostatni cipek. Jestem na polu walki, proszę mnie nie wkurzać. Tak, mieć go na tacy podanego.
Way to push through, pilot. Done.
No on tu cały czas jest, wy go nie widzicie? Wow, udało mi się komuś zabrać killa. Hehe, hehe. Co? Nie wiem, co się z tym robi za bardzo. Tak, w plery? Nie, z góry. Ładne, fajne, fajnie to wyglądało. Podobało mnie się. Ja się napiję. Eee. No co? Wygrałem. Nawet nie patrzyłem, kurde, nie widziałem swoich dokonań. Double take. Win. Match complete. Good performance. Level up. twelve. Oh yeah. Oh yeah, motherfucker. Zajebali mi składaka. sześć kili w grze. O Jesus. Toż to istne szaleństwo. No to daleko jeszcze, czy nie? Jumping to location. Kill all the enemies. Albo coś takiego. Była kiedyś taka gra, która się zwała Onimusha. I tam był Japończyk, który dostał bardzo ważne zadanie. I must save the Princess Yuki and kill all the demons. I pamiętam to do dzisiaj, to jest tak stara gra, jeszcze na Xboxa jeden w to grałem. To wychodziło na Playa dwa też.
Onimusha. Kurde, podobało mi się to. Fajne, bo to był taki Resident Evil w Japonii. Bardzo specyficzna gra, ale bardzo fajna. Nie wiem jak teraz, ale kiedyś to uwielbiałem. Prześliczne animacje renderowane. Nie wiem, kto co mi rozrobił. No, chociaż żebym asystę dostał, to gówno. Tu gdzieś jest ziomek. Ale panika! Wow, jak mi weszło! Jezus, się podnieciłem. Podnieciłem jakbym, nie wiem. Dobrze. Niedobrze, dobrze. Melissa Jade! Dany jeden jeden jeden. Dobra. O, no idź, rzesz. Tu można takie cuda wyrabiać, a ja nie korzystam. Dobra. Eee, zaszliśmy teoretycznie ich od tyłu. Wejdę tu dołem. Tam było ich dwóch. Jeden spuch i wszyscy idą tutaj. Zabiłem Melisę. W sensie herbatę. Dobra, schowam się, przeładuję. Mam nadzieję, że mnie nie zajdzie nikt w tym momencie. Ten refleks, jak mnie to wkur... A, zemściła się Melisa. Pani herbata się zemściła. No dobrze, niechaj tak będzie. Przegrywamy troszkę. Nie wiem skąd strzelają. Tutaj na dachu siedzi ziomek. Dobra, to mi się nie udało za bardzo. Zrobię tak. Jeszcze bym cię dobił, chamie, ręką. Kurde, no muszę przeładować, no muszę, Melisa! Pani! Kurde. To nas zostało, nie, ich zostało tak mało. Hop. Chwila ciszy. Hmm. Ktoś tu strzela. Nie wiem kto.
They're beating us, but not by much.
No.
Take the lead.
Jak ja mam czytać ten radar? Ja go nie rozumiem. No nie gadaj, że trzech zabił. Taki kozak?
Taki z niego kozak. Dobra, ale zabiłem przynajmniej. Okej, oni siedzą w więzieniu cały czas. It's rolling, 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 rolling. To nasz strzela? Chyba nasz. Ten się będzie ślizgał? Nie. Będzie się ślizgał i się zatrzyma, okej. Fajnie to wygląda, nie? Jeden z jednej, drugi z drugiej. Cisza. Cisza na morzu szalała. Sercem będę przy tobie. Nie, to nie polują. Jeszcze wygrałem w tą czwórkę, bo widzę, że są kumaci. jeden trzy jeden, już zremisowali. O, zaczyna mi się prawy palec pocić. Cisza na morzu szalała. A to jest, kurde... Jak ten radar działa? No tu mi pokazuje, to ja wiem, że jak będę biegł w tą stronę, to znaczy, że tu zaczną strzelać, ale... Coś więcej? Czyli opanowali generalnie tą wieżyczkę, okej. I my musimy ich stamtąd wykurzyć. Aha, bo tu jest nowy respawn i... Ej, zacząłem od razu strzelać, tylko że niecelnie. <clears throat> Na pewno szybciej za to zareagowałem niż ten ziomek, co mnie zabił. Don't worry, be happy. O kurwa. Czekaj, czekaj, bo ja tu się mogę schować. Okej. <clears throat> Okay. To jest dobra miejscowa.
Jak ja mam to kurde czytać te strzały? Dobra, to już się tu nie odrodzą raczej. Był tutaj cały czas. Gdzieś zmiana miejsca. Tak trochę za nie mówiłem przez chwilę. Chciałem się zorientować w sytuacji. Potrzebowałem do tego więcej narządów mojego mózgu. Więcej narządów, więcej zasobów mojego mózgu. Boże, narządów. Gościu, ty jesteś naprawdę debilem. No już przejęliśmy ten, bo już jest niebieski. Dobra, tędy nie przejdę. Spróbujmy wejść do góry i zobaczyć, co się będzie działo. Tam sobie wesoło skaczą ziomki. Wejdziesz na ziemię? Nie. Ty tu, tu jesteś. Dobrze. A mnie nawet nie widziałeś. Ej, no Melisa! O kurde, dobra, picza jest. dziewiętnaście razy zabiła. O kurde, co to było? Sercem będę przy tobie. Próbujemy to obejść. Siema, siema. Kurde, ziomek, co ty tak biegasz? Nie wiem, kogo zabiłem.
They're beating us, but not by much. Take the lead.
Kurde, przerżniemy to. Bez kitu. Ja widzę, że w tym więzieniu się najlepiej broni. Bez jaj. Oj, trafiłem. To jest... Dobra, pomyliłem w ogóle drogi. To jest to więzienie. Kurwa, spierdalaj.
Close but no win. Now hustle out.
Aha, bo to czas, kurde. Ale za nie mówiłem, co? Mam cię, biczo! Za tobą, Mario! Za tobą, Mario! Gdzie ty tam strzelasz, kurde? Głupku. Ech, ale zabiłem najlepszą. I co? Powiedzmy, że paru naszych się dostało do samolotu i odlatują. Ale co, oni dzięki temu mogą się czuć, możemy się czuć wygrani, czy jak? Bo ja tego nie, nie kumam. To taki smaczek. No nic, no. Pff, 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 załatwili nas, no. Lepsi byli, no. no. Pff, pff, co tu dużo gadać. Dobra, nie trzymajcie się ludziska, jeżeli się podobało, nie zapomnijcie o łapce w górę, ewentualnie zostawienia subskrypcji. I tymczasem trzymajcie się. trzynasty level.